No i dobra, stajnie książęce po raz drugi. Tym razem z biletem. I wchodzimy. Jest. Stajnie książęce w Pszczynie. 17 wrzesień, 30 listopad 2003. 100 lat motocykli BMW. O, a tutaj kiedyś były konie. Bo to są prawdziwe te stajnie książęce. A teraz są inne konie. No coś pięknego. No są szczegóły wszystkie popisane. Czyli co, wszystkie BMW to były R. R16, R62, 1928, 1929, R5, 36, 37, zaraz przed wojną. Ale zobaczcie, jakie wielkie silniki to są. Boksery, nie? Chyba.
Ale ten ma silnik.
BMW, BMW, ale ten motorek bym chciał. 1800cc. Patrzcie, jaki ma silnik. Zobaczcie, jak on wystaje za ramy, za obrys. Jakby tak w korkach wymijać samochody, to by było ciężko z tym silnikiem, żeby nie zawadzić. Jeszcze jakby mu zrobić jeszcze ten osłonę na silnik, tak jak jest tu, to normalnie byłoby ciężko. Byłby taki szeroki. Teraz taki szeroki jest. Do widzenia. I w końcu mi się udało obejrzeć wystawę motocykli BMW. Były tam naprawdę stare sztuki przedwojenne. Chyba 27 rok to był chyba najstarszy motocykl. A najnowszy to był 2001. Ale ten z 2001 roku to była petarda. Pojemność 1800. Taki silnik. Cena tego motocykla 100 tysięcy złotych. No, za gadżet dać 100 tysięcy złotych to grubo. Bo nie oszukujmy się, motocykl to jest gadżet.